Nazywam się imię Konrad, nazwisko Jurkiewicz. Urodzony w 1931 roku, urodzony na terenie dzielnicy Widzew przy ulicy Rokicińskiej. Na piętrze ja mieszkałem z rodzicem, rodzice mieszkali moi. Natomiast na dole był sklep prowadzony przez Żyda. Sklep kolonialny, gdzie było powidło i mydło, no tak to nazywać trzeba. No, przeprowadziliśmy się tu na ulicę obecnie Czechosłowacką 46. No i tu rozpoczął się dalszy etap mojego życia. Pochodzę z rodziny robotniczej. Tata pracował jako konduktor na tramwajach. Mama natomiast pracowała w zakładach włókienniczych WIMA w charakterze przątki. Tata pochodził z Łodzi, mama też pochodziła z Łodzi i dziadkowie też tutaj, z tego co wiem, Piłsudskiego w okolicach ulicy Sarniej tam gdzieś mieszkali. Mówiłem, no rodzice, prawda, ale stać było wtedy na to, ponieważ pracował, tata pracował na tramwajach, prawda, była to zawód taki państwowy. No kupił tą parcelę tutaj, prawda, i ze względu na to, że tam musiał płacić czynsz. Czynsz wtedy był bardzo drogi. Natomiast no tu wybudował ten dom, jak mówiłem, to dom, prawda, drewniany z bali. No i tu mieszkaliśmy. Mieszkamy do dzisiejszego dnia, no co powiedzieć, no więcej, no. Przyszedł rok 1938, gdzie rozpocząłem edukację. Ukończyłem pierwszą klasę szkoły podstawowej. Były wakacje, no i rozpoczął się następny rok i wiadomo, 1 września wybuchła II wojna światowa. Szkoły zostały zlikwidowane. No, nie, no, początkowo tu mieszkaliśmy razem. Rodzina była cała, nic nie było. Mieszkaliśmy tutaj. No, oczywiście warunki były trudne, no bo brakowało jedzenia, brakowało wszystkiego, brakowało opału, także więc w roku 1944 no to jest pamiątka, prawda, którą przysłała mi mama, która była wywieziona na okopy, budowanie okopów, prawda, w Boleszyn, miejscowości Boleszyn, koło Uniejowa, i na korze uwidoczniła miejscowość, datę pobytu, no i takie krótkie dla mnie osobiście zdanie, które, prawda, było to dla mnie osobiste zdanie, które mnie bardzo wzruszyło i do dzisiejszego dnia przechowuję tą pamiątkę jako takie, no, bardzo cenne dla mnie.
I jednocześnie dostałem z tym kostkę masła. To było dla charakterystyczne, prawda? Przez kogoś to zostało przysłane. Skąd to masło? Ponieważ osoby, które tam pracowały na tych okopach, dostawały przydział masła po to takiej małej kostce. Mama tam komasowała te masło i po prostu dla syna przysłała. No, było to taki gest, prawda, dla mnie no, bardzo, bardzo przyjemny. Później poszedłem do Państwowe Technikum Przemysłu Włókienniczego przy ulicy Żeromskiego. No i później okres Politechniki, no i przydział pracy do zakładów, w których to przepracowałem niedużo, tylko 40 lat. Całe życie na terenie Widzewa, prawda? No to kocham za to, że jest to dzielnica sprzyjająca dla rozwoju społeczeństwa. No wiadomo, nie był klub sportowy, było boisko, w tej chwili jest boisko nowe, prawda? Była hala sportowa drewniana, rozsypująca się, w tej chwili jest hala sportowa. No wiadomo, są ścieżki, gdzie młodzież może, rowerowe, gdzie może się wyszumieć, prawda, na tych ścieżkach jeździć, zwiedzać.